Hej, cześć, drogie lwy. Pomyślcie sobie dobrze o tej osobie. A my lecimy z szybkimi wiadomościami, słuchajcie. Lub o tych osobach oczywiście. Do wyboru macie. Tak. Macie totalnie, słuchajcie, zakręcone do wyboru. Żeby nie było. To wszystko jest tu, a to muszę zrobić, bo wszystkich wiadomo nie możemy rozłożyć, no bo jak to by wyglądało? Dużej, no wszystkich wiadomo nie możemy, ale też dużej ilości też nie możemy wziąć, tak? Małej ilości znowu też nie, nie? To, co wypada, słuchajcie, to bierzemy. To, co ma, słuchajcie, kochani, być wasze, to będzie. Dobrze, czy z tej talii jeszcze coś? Nie. Czy z tej talii jeszcze coś? Mhm. Czy jeszcze coś z tej talii dla lwów? Może jeszcze nam się uda, bo przewodnik został nam nagrać. Mam nadzieję, że nam pamięci, słuchajcie, starczy. Bo tak jak mówię, mam nowy telefon zastępczy, a tu słaba pamięć jest. Tak się staram, słuchajcie, te filmiki wam nagrywać, wiecie, żeby ładnie to wyszło i starczyło. Jeszcze coś z tej talii? Już dobrze. Lecimy z trzecią talią. Jeszcze jedna nam została talia. Okej. Co ta osoba, drogie lwy, wam chce powiedzieć lub ta osoba? Ulala, słuchajcie. Jeszcze coś już tak naprawdę na odchodne. Czy jest jeszcze coś tak na odchodne, co chcesz jemu jej powiedzieć lub chcecie? No dobra, wypada, to bierzemy. Czyli dla was przekaz musi być, skoro to wypada. Już nic. I jeszcze i ostatnią talię i czytamy. Przy ostatnim, słuchajcie, kochani, czytaniu to już normalnie świeczka mi spadła. Ale się nie potłukła. Jeszcze takie coś zrobimy.
Jeszcze coś? Czy jeszcze coś, czy już czytamy? Już starczy, dobrze. Dobrze, drogie lwy, już lecimy z szybkim czytaniem dla Was, z wiadomościami. Więcej gadamy, mało czytamy, słuchajcie. No, powinno być na odwrót. Nie mogę patrzeć, jak jesteś smutna, smutny. Zawiodłeś, zawiodłeś mnie na całości znowu. Uczucia to nie zabawka. Nie mogę się skupić. Jestem przerażona, przerażony twoim zachowaniem. Kocham cię, więc daję ci odejść. Jeśli nie byłaś, nie byłeś szczęśliwy ze mną, droga wolna bez odwrotu. Czyli z bólem ta osoba. Skradłaś, skradłeś moje serce. Wyciągam do ciebie pierwsza rękę na zgodę. Koniec tej dziecinady. Na chwilę się wycofuję i cię obserwuję, jak zareagujesz. Jesteś dla mnie wszystkim, pamiętaj. Nie jesteś moją zabawką. Pracuj nad emocjami. Straciłam, straciłem głowę na chwilę. Pracuj nad emocjami, zobaczcie, czyli oczy powiedzą wszystko, wystarczy spojrzeć w głąb. Nie poddawaj się, walcz o to, co kochasz. Podjęłaś, podjąłeś decyzję, nie masz odwrotu. Drugi raz przemyśl i zastanów. Czekajcie. Pamiętaj, osoba raz zdobyta nie zawsze jest twoja, to prawda. Któryś to znak miał. Chcę ciebie. Nie rób błędnych założeń na mój temat. Jeśli by ci zależało, nie obejrzałabyś się za kimś innym. Nie wiem, czy sprostam twoim wymaganiom. Za wysokie, słuchajcie, poprzeczki stawiacie. Zaraz się z tobą skontaktuję. Ciekawisz mnie i kręcisz. Zaczynam działać. Poddaję się. No co wy. Moje serce jest w tej chwili złamane. Wiem, naważyło się piwa, trzeba je wypić. Proszę, wybacz mi. Pracujmy nad budową naszej stałej relacji. Chcę miłości z tobą na stałe. Jestem na tyle dojrzały, dojrzała, że wiem, co robię i czego chcę. Nie pouczaj mnie. Sprawy stały się poważne. Ja jestem gotowy, gotowa, ale nie wiem, czy ty jesteś po twoim zachowaniu. Pomagaj, to jest fajne. Namiętność, uczucia i emocje wygasają. Czuję, że odsuwamy się od siebie czasami. Kiedy będziesz miał w końcu swoje zdanie? Co proponujesz? Znowu ciche dni. Podobasz mi się coraz mniej przez swoją niedojrzałość. Związki z tobą mnie przyjaźnie przerażają. Po co robiłaś, robiłeś mi nadzieję i te szopki, skoro wiedziałaś, wiedziałaś, że nic z tego nie wyjdzie.
Mam nadzieję, że jeszcze kiedyś się spotkamy, porozmawiamy szczerze. Poczekam na ciebie, bo warto. Czyli ta osoba tak jakby się jeszcze, słuchajcie, łudziła, drogie lwy. Nie reaguje, jak ktoś wspomina o tobie. Kocham swoje życie i się z tobą droczyć. Czas leczy rany, ale blizny zostają. Biorę za to odpowiedzialność, co oswoiłam, oswoiłem. Będziemy jeszcze szczęśliwi. Chcę czegoś więcej niż przyjaźń. Wow! Przypadki nie istnieją. Wszystkie rzeczy, które zdarzają się, zdarzają się w jakimś celu. Dokładnie. Zasługujesz na więcej, tak samo jak i ja. Czy ty jeszcze liczysz się z moimi uczuciami i z moim zdaniem? Udowodnij, zapracuj na moje stracone uwagę i zaufanie. Dziękuję za to, że mnie zostawiłaś, zostawiłeś. Jestem szczęśliwa, szczęśliwy, gdy się uśmiechasz. Klamka zapadła, widzę. Nie masz też również odwrotu. Oszalałam, oszalałem na twoim punkcie. Czyli ta osoba, słuchajcie, ma totalnego bzika. Mam żal do ciebie, jak mnie traktujesz. Tęsknię za tobą również, vice versa. Nie zamieniam cię na nikogo innego za nic więcej. Czuję się czasami samotna, samotny. Czułam się, czułem. Nie ufam ci w tej chwili. Zaufanie stracone. Wycofuję się. Pociągasz mnie psychicznie i fizycznie. Pojawiłaś, pojawiłeś się w złym czasie, w złym momencie. Nie chcę cię zranić. Chcę budować stabilizację. Nie wracaj do tego, co było, zajmij się przyszłością. Nie nadajesz się na stabilny, stały związek w tej chwili. Sorry, skarbie. Czuję, że odchodzimy od siebie. Chcę, żeby było jak dawniej. No to pracujcie, słuchajcie na tym. Wiem, że mnie kochasz. Zmieniłam się, zmieniłem dzięki tobie, dla ciebie. Co ty ze mną zrobiłaś, zrobiłeś? Bądź sobą. Kiedy ty w końcu dojrzejesz? Zaraz ci opierniczę. Karma przepracowania, wnioski wyciągnięte, zrób to samo. Zastanawiam się, co dalej zrobić z tobą. Masz bujne wyobraźnię, wybujałe ego i tu cię niszczy. Pracuj nad pewnością siebie. Obawiam się, czy ta znajomość da radę i dokąd prowadzi. Jak na swój wiek jestem dojrzała, dojrzały. Naucz się doceniać to, co masz, zanim doceni to ktoś inny i czas. Jesteś dla mnie całym światem. Zraniłaś, zraniłeś mnie. Jesteś jak przyjaciel, przyjaciółka, brat, siostra, nawet ktoś więcej. Nie obchodzą mnie kłamstwa na twój temat. Wolę ciebie i twoją prawdę. Zależy mi na tobie, zrozum ty to w końcu. Jeśli myślisz, że będziesz miał odwrót, grubo się mylisz, dobrze się zastanów. Nie odzywaj się, bo nie chcę, żeby uczucia do ciebie wracały, a tak odżywają. Jesteśmy dla siebie toksyczni. Czyli ta osoba zdaje sobie sprawę, że po prostu coś jest między wami toksycznego do popracowania, tak? Nie byłam, nie byłem na ciebie gotowy. Cały czas widzę, jak tam stoisz.
Nie mogłam, nie mogłem pozwolić, żebyś się do mnie zbliżył, zbliżyła. Zakończam toksyczne miłości, przyjaźni. Poczekaj chwilę. Będę cię motywowała, motywował codziennie do działania. Czekam na twój ruch. Wow! Nie będę czekać na ciebie <laughs> całą wieczność. Nie mogę znieść twoich słów przykrych. Pomyśl logicznie, czego ty chcesz i się domagasz ode mnie. Marzenia się spełniają, uśmiechnij się w końcu, tylko popracujmy nad tym. Nie potrafię zrozumieć czasami twojego zachowania. To jest prawdziwa miłość, czuję to. Naucz się komunikacji, współpracy. Zacznij ufać sobie, nie słuchasz kłamstw innych. Sprawisz, że mam uśmiech. Teraz rzuciłem się w karierę, żeby odkładać na marzenia, budować przyszłość. Trzymajcie się, pa pa!